Cześć, z tej strony Goofys tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i witam Was już w kolejnym odcinku z serii Recenzje odcinków SpongeBoba. W tym odcinku będziemy recenzować kolejny odcinek, dwa kolejne odcinki sezonu trzeciego oraz całego serialu SpongeBob Kanciastoporty, Zapomniana tożsamość i Armia Planktona. Jeszcze tylko przed nami, jeszcze tylko trzy odcinki zostały nam z recenzji odcinków SpongeBoba z sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego i koniec. I potem będziemy recenzować sezon, odcinki siódmego sezonu, tego najgorszego sezonu SpongeBoba od maja albo kwietnia. Odcinek Zapomniana tożsamość w oryginale Missing Identity to trzydziesty trzeci odcinek sezonu trzeciego oraz sto trzynasty odcinek ogółem. W tym odcinku SpongeBob gubi zagubioną plakietkę z imieniem, dlatego próbuje znaleźć swoją plakietkę z imieniem za wszelką cenę. W tym celu usiłuje otworzyć przebieg wydarzeń. Ten odcinek, pomimo że większość lubi ten odcinek, niezbyt dobrze mi się prezentował. Po prostu jest jednym z moich najbardziej przereklamowanych odcinków SpongeBoba. Dlatego ten odcinek może być. Ten odcinek jest meh. Odcinek dlatego jest, dlatego może być. Chyba głównie dlatego, bo niezbyt jest nudny. Mimo że ma dobrą... Pomimo, że ma dobry pomysł, na przykład. Hmm. Nawet lubię scenę, gdzie SpongeBob e, ten otworzy przebieg wydarzeń. O, lubiałem sceny, gdzie za każdym razem SpongeBob e, używał języka, żeby spróbować e karmy dla gaczusia. No i zwiędniał jak kwiat. To była jeszcze jak SpongeBob uderzał o... utknął w budziku i uderzał o budzik. No śmieszna scena. No niezbyt lubiałem ten odcinek, dlatego oglądałem ra- tylko raz ten odcinek. Dlatego prezentuje się bardziej przeciętnie, mimo że, pomimo że jest jednym z dobrych odcinków. Dobra, a teraz idziemy do kolejnego odcinka Armia Planktona.
Odcinek Armia Planktona w oryginale Plankton's Army to trzydziesty czwarty odcinek sezonu trzeciego oraz sto czternasty odcinek ogółem. W tym odcinku po prostu zbliża się dwudziesta piąta rocznica pierwszej próby wykradnięcia przepisu na kraboburgera przez Planktona, dlatego cała ekipa Tłustego Kraba zostaje postawiona w stan najwyższej gotowości. A Plankton po prostu wzywa swoich kuzynów, żeby ukraść tajemny przepis na kraboburgery. Ten odcinek moim zdaniem prezentuje się o wiele lepiej niż odcinek, niż jego siostrzany odcinek, bo jest jeszcze śmieszniejszy. No dobrze. Odcinek bardzo mi się podobał, bo miał akcję trzymającą się w napięciu i dużo śmiesznych scen. Na przykład jak mm, Karen zniszczyła wózek, mm, w której Plankton był, który Ray miał z powodu pobicia przez innych, no, przez innych, no dobrze, tych, z od którego, tych dwóch, tych kilku, które z odcinka nie dla milusińskich, no dobrze. Jeszcze podobała mi się jeszcze scena, gdzie pan Krab, gdzie Plankton podciągnął ten guzik i kręcił pana Kraba w sedesie i zakończenie mi się też spodobało. I ten odcinek prezentuje się o wiele lepiej niż jego siostrzany odcinek. Nawet mamy dialogi Planktona, które były wcześniej w film szkoleniowy. Tyle, że były w szybszej wersji. Ale jak spowolnimy, tutaj się okazało, że Plankton mówił po angielsku. Zostawili po angielsku dialogi Planktona. No dobrze. Tak więc ten odcinek bardziej mi się podobał niż Zapomniana tożsamość. Dlatego ten odcinek jest o wiele lepszy niż tamten odcinek. Te odcinki amerykańską premierę miały dziewiętnastego stycznia dwa tysiące czwartego i są to pierwsze odcinki, które miały premierę właśnie w tym roku, czyli dwa tysiące czwartym roku. A teraz żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć!